Tych młodych nie dajemy na lot.
No nie, nie.
Ale przeżyły pierwszy szok już, jak były łapane stare.
No.
Fura czeka. Lecimy. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry, witam wszystkim.
Drugi maj, maja, maj.
Maj.
<laughs> Tak, e, jutro pierwszy lot, także czekał pan na to wydarzenie?
Jutro pierwszy lot. Czekałem na to wydarzenie, ale już jestem troszkę poddenerwowany, bo mieliśmy w rodzinie pogrzeb i po prostu po pogrzebie przyjechałem i nakarmiłem, żeby młode nakarmiły i nie zdążyły, no można powiedzieć, nakarmić je i
No. No. Idą na pełnych,
na pełnych prawie. Może to wyjdzie na, na dobre, zobaczymy, no ale tak nabite są, że nie zdążyły wykarmić, a nie miałem też czasu, bo teraz o, prosto z pogrzebu przebrałem się i myślałem, że zdążą, no ale no zobaczymy, może tak miało być.
na plus.
<laughs>
Lot numer jeden, Zielona Góra, tak jak już mówiliśmy.
Tak, Zielona Góra.
No to dobrze, to co? Może jeszcze dogramy coś na punkcie wkładań, bo jest się czym, jest się czym pochwalić, nowa kabina.
No, zapraszam. Nowa kabina, tak, ma przyjechać.
Także może szczęśliwie będzie.
Tak.
No. Tradycyjnie pewnie jedna klateczka typowanych, tak?
Tak, tak. So jest, dałem pięć samiczek, pięć samców. Myślę, że samce lepiej przylecą, no ale
Ale mojego rudego nie ma wtypowanych.
nie ma wtypowanych, ale jest bulk, jest, yy, jest szymelek.
No.
Tutaj jest po twojej też
Czyli ciężko jest, tak, nie?
z rodziny, no.
Na, na pierwsze te, te...
No, no nie, no bo z kabiny przylatywały, można powiedzieć, w grupie. Pierwsza grupa dwadzieścia, druga tak samo, no i na następną odwrotnie, no bo to co to nie jest daleko.
No.
Pierwszy lot wyjaśni już, powinien wyjaśnić.
No i lot przełożony, tak? Bo planowali, planowana
Tak, w niedzielę, w sobotę. Niby lepsza pogoda nas będzie.
od, poniedzie- od przyszłego tygodnia, tam Ewa patrzyła prognoza pogody, to po piętnaście szesnaście stopni. <laughs> A dzisiaj można było joba dostać, nie?
No, no i dzisiaj to był, no, dobrze by było gąbki, żeby na, na, napoić dobrze, bo po takim jedzonku to by musiały popić chociaż.
No, no. <laughs> A niech pan powie mi, bo to nie jest daleko, to ta kabina dopiero jutro startuje, czy od razu z ostatniego punktu jedzie na, na Zieloną Górę? Jak to jest?
Nie, nie, nie. Od razu od nas <clears throat> wyjeżdża o dwudziestej i jedzie na punkt.
Mhm.
No i tam czeka do rana i poją i tak.
Czyli nasz punkt ostatni, nie? No, no to dobrze. To zobaczymy, jak kabinka się będzie prezentowała. Mam nadzieję, że się nie spóźni i coś dogramy.
Okej. Załadowane.
Tak. I dzida.
I dzida.
<laughs> A gołąbek z paki gdzie, z klapy gdzie odpadł?
O, odpadł, no. Trzeba zrobić nowy.
Nowa kabinka.
Chodź tu, Marek.
Zostali jeszcze hodowcy, którzy podali klatki, tak?
Tak.
Kolega Marek. <laughs> Dwa marki. Tak.
Dwa marki.
Ile na lot idzie gołębi?
Z sekcji sułów idzie pięćset pięćdziesiąt pięć. Yy, razem będzie około trzech tysięcy.
Tak. Czyli lot, tak jak już mówiliśmy, Zielona Góra.
O, nowa kabinka, ładna, mała.
Nowa kabina, ładna. Mam nadzieję, że można pokazać, że nikt nie będzie miał pretensji.
No, do środka się nie wchodzi.
Nie, nie będziemy tam wchodzić. Ładnie, ładnie to wygląda. Z drugiej strony żaluzja, nie? Chyba mogę pokazać tam żaluzję, nie?
Tak, tak.
Rolety są. Dobry lot. No i fajnie, aby autko się spisywało. Pozdrawiamy.